Temat nagrania to jak uzyskać informacje o historii produkcji z instalacji fotowoltaicznej z aplikacji dołączonej do falownika. Oto widzimy już po zalogowaniu ekran. Oczywiście najpierw trzeba się zalogować. Niektórzy producenci mają już na tej stronie jakiś przycisk, który by kierował bezpośrednio do historii produkcji. No tutaj w tej aplikacji akurat tego nie ma. To jest aplikacja dołączona do falownika Fox S 8KW. Zresztą to już jest druga wersja tej aplikacji. Poprzednia miała tą samą funkcjonalność, tylko tyle, że może była bardziej uboga graficznie. No to na tej stronie widzimy w postaci animacji przepływ energii, dom, instalacja, sieć. Dobrze, przechodzimy do karty drugiej. I tu w tej chwili widzimy w centrum ekranu bieżącą dzisiejszą produkcję, bo data jest 25, 6, 27, czyli dzisiejsza bieżąca. Natomiast nas interesuje produkcja miesięczna, jej historia. No tutaj mamy u góry już przyciski miesiąc, z tym, że to miesiąc, jeżeli wybierzemy miesiąc, to mamy dobowo. Jak wybierzemy rok, mamy na osi X 12 miesięcy, czyli miesięcznie, czyli to, co nas interesuje. No jeszcze jest dostępna dożywotnio, czyli na osi X są lata od początku, od uruchomienia falownika. Czyli wracamy na rok, wybieramy sobie, powiedzmy od początku tego, co nam jest potrzebne, czyli 22 rok. To przejdę na 22. No i tutaj jest od marca, bo to jest od momentu, kiedy falownik został uruchomiony, czyli w marcu 22 roku. No i teraz jak uzyskać dane? Klikając na konkretne słupki. Klikam na słupek, trójka, czyli marzec, produkcja 350,7 kWh. Innych danych nie ma. Pominę ten temat. I tak każdy następny słupek można uzyskać informację produkcji miesięcznej, czyli to, co nas interesuje, co jest potrzebne do bilansu dobowo-godzinowego. Tak, żeby mieć pełen ogląd, jak korzystamy z energii elektrycznej w stosunku do produkcji. I tak każdy słupek kolejno można przeklikać i spisać informacje co do produkcji miesięcznej. I następny rok, ten już jest całkowicie zamknięty, pełny. I tutaj styczeń, luty, marzec, kwiecień. I do końca roku każdy miesiąc można przeklikać. 24. Podobnie.
I 25. I teraz jest ważne. Obecna data to 27 czerwiec, czyli czerwiec, ten miesiąc, jest miesiącem jeszcze niezamkniętym. Jest w trakcie produkcji, jeszcze zostało 4 dni. Więc nas interesuje, dopóki on nie zostanie zakończony, czyli na początku lipca będzie już dostępny pełny zamknięty miesiąc. Natomiast do maja to już są zamknięte miesiące z produkcji, więc można je spokojnie wpisać i do tego tematu już więcej nie wracać. Myślę, że to nie jest skomplikowane. I to by było na tyle. Dziękuję.